Hej, cześć, witajcie. Dzisiaj nagrywamy zadanie w Fortnite, które brzmi zbada, zbadaj anomalię w zalewie zastoju. Przechodzimy. Czekamy, aż nam się włączy gra i zaraz będzie, pokażę wam. To jest w zalewie zastoju na dwóch domkach obok rzeki. Czekam, aż mi się włączy i zaznaczę wam idealnie, gdzie to jest. To jest w podziemi, tam ja już mam to zrobione, ale wam tylko pokażę i to trzeba w dobrej kolejności, więc trzeba zawsze zapamiętać. Mój tata dzisiaj to robił i pamiętam z tego, więc możemy przechodzić. Dobrze. To będzie w zalewie zastoju przy tych domkach W. Tam jest tak, tam są takie domki i zawsze się tam trzeba po prostu po i w dobrej kolejności. Zaraz wam pokażę w jakiej, żebyście wiedzieli, żebyście mieli już te zadania zrobione, bo ja się nad tym nie męczyłem, tylko po prostu tak sobie klikałem i, i tak mi wyszło, a mój tata musiał to po prostu jakoś rozszyfrować. Więc zaraz mi się odpali busik. Lecimy na zalew. Tutaj są, to jest tak blisko, to jest blisko tej rzeki tutaj, jak mówiłem. I może i wyskakujemy i lecimy o tutaj. I tam jest taka, tutaj jest właśnie taka dziura, w tych domkach jest ta, są te podziemie. I najpierw będą takie są kolory i tam są takie, że takie, no trzeba rozszyfrować rzeczy, więc to szybko się zrobi, tylko najgorzej, że trzeba w kolejności. Ja umiem, więc już wam zaraz pokażę. Więc tutaj już wlatuję. Pokażę wam. To jest na dole, tylko że typ tu mam, typa mam. Dobra. To jest tutaj na dole, zaraz wam pokażę. Tylko da, muszę się uleczyć, bo nie dadzą mi spokoju jak zawsze. I to jest tutaj. I to trzeba wejść tu. Czekajcie.
Tylko się z nim rozprawię. To tutaj jest, tylko to już to zniknęło, bo mam to zrobione. Jakby to nie znikało, by było lepiej. Dobra, ten typ już leży. Zabieram jego itemy. Dobra, i już przechodzimy. Tutaj na dole, jak wychodzicie na dół i macie tutaj, to musicie, tu będą takie dwie ściany na przykład, o tak i tak. I tutaj będziecie mieć takie, no takie, że, no taki trójkąt, kółko i kwadrat i inne. I musicie, tu będzie kółko, tu, czyli pierwsze tu, tu chyba będzie czerwone, później tu, no taki trójkąt trzeba, czyli odtąd, dotąd i teraz tu i tak. Nie wiem, jak wam to pokazać, bo mam już to zrobione i mi to zniknęło, więc za bardzo nie wiem, bo, bo tutaj jest jeden, tu jest drugi, tu jest trzeci, a tu jest czwarty. Tylko że mi nie pokazuje i nie wiem, jak to wam pokazać. Więc tak to wygląda, tylko najgorzej. Jeszcze mogę wam pokazać, jak gram. Więc zaraz tutaj i tak pewnie zaraz prze-, zaraz kończymy, tylko jeszcze sobie pogramy. No, więc tam trzeba, tam będą takie, no i po kolei, czyli kółko, chyba trójkąt, tam później będą inne. No tam jak, jak na ten, jak tam mówiłem, czy tak wyjdzie. Czekajcie. No typu. Dobra. Typ jest gdzieś tu. Chyba na dole, więc zaraz do niego zejdę. No i tutaj trzeba... Jeszcze typy tu wam będą jak coś to przeszkadzać, ale... No właśnie, po co wyrzuciłem pompę. Dobra, nie mam pompy, więc zginę. No, dobra.
Więc tam macie, y, spróbujcie to, bo nie wiem, jak to będziecie mieć, ale tam jakoś, no wam to jakoś powinno chyba wyjść. Dobra, nara, widzimy się może jutro, spróbuję nagrać odcinek, ale e, nie wiem, jak się pojawi, to daj, to możecie, a i możecie napisać mi w komentarzu, czy macie już te zadanie zrobione. Pa i miłego, miłej nocy.